Halo, witam! Sims Historie dzisiaj. No i trochę sobie poczekaliśmy na to, żeby ostatnią grę w ogóle ograć z tego wszystkiego, z tych wszystkich gier historiowych i tak dalej. Jeżeli nie widzieliście wcześniejszych gier, typu na przykład Psie Zawody właśnie tutaj z Alicją, z Alicją głupią jak but, głupią jak cholera, to, to zapraszam, bo jest cała seria tutaj na kanale. Natomiast z racji tego, że trochę osób pytało, co mnie zdziwiło, że te serie się oglądają, to będziemy ogrywać sobie Nocną Maskaradę. Podobno najlepszą grę z tego wszystkiego, także zaraz zobaczymy, czy faktycznie jest to najlepsza gra z tego wszystkiego. Stefan Swojak to zdolny kucharz z SimCity, który prowadzi spokojne i uporządkowane życie na cichym przedmieściu łagodnych równin. Ostatnio jest bardzo zajęty, musi się przyszykować przed ślubem kuzynki i pomaga swojej szefowej Juliannie w przygotowaniu jedzenia na coroczny bal maskara... da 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 maskowy w łagodnych równinach. Stefan nie ma pojęcia, że wkrótce jego życie stanie na głowie. No to dawaj, Stefan, pokaż mi, jak twoje życie staje na głowie. Ja muszę sobie aż w międzyczasie setup porobić, bo kot mi przyszedł. Podobno ta gra też jest z kotem w roli głównej, ale przyszedł do mnie mój kot i mi rozwala stanowisko. Cutscenka na sam start. No i co tam, Stefan? Co tam gotujemy dzisiaj? Witamy w mojej kuchni. <laughs> Boże, jak się zacina ta cutscenka. Ja pierdzielę, zapomniałam o tym, że to jest takie jakościowe wszystko, laptopowe, jakościowe. Tak zbliżenia tutaj na, na mikser. Wspaniale. I co to jest? Co ja mam robić? Ja nawet nie wiem, co mam robić. Pierwszy posiłek przygotowany w mojej <laughs> nowej kuchni będzie przepyszny. Witam w nowej kuchni, Stefan! <laughs> Akurat, o, poczekaj, proszę bardzo, dobrze. To ja poczekam. O, ty jesteś w ogóle wiedzowym simem, ciekawe. Czy ty mieszkasz na pustyni? Jezu Chryste, gdzie my jesteśmy? Tam jest park dla zwierząt, okej. Okay. Jakby, aha, i ty gotujesz. Sam z siebie to, to przygotowujesz, dobrze. Sobie gotuj. Mam nadzieję, że będzie pyszne, że nie spalisz tej kuchni, bo to różnie bywa w życiu. I tak wiesz, żeby pożaru nie było. Nie, nie było pożaru, dobrze. Już myślałam. Jezu, jakie ty masz... A, ba, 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 różne rzeczy w tym domu. Do drzwi dzwoni moja szefowa Julianna. Muszę sprawdzić, czego chce. Julianna, czego chcesz? Halo, Julianna Jabłecznik. Powitać szefową. Czy to są zęby w ogóle? <laughs> Przepraszam, na tej ikonce. Boże, Julianna, słuchaj, powitam cię. Yy, moja nowa kuchnia, sobie poczekaj, mój omlet. W razie gdyby, to ty po prostu sobie zjesz. Yy, dzień dobry, Julianna. Witam serdecznie. To, to ja, kucharz, twój zresztą pracownik. Stefan, ostatnio wykonujesz dla mnie wspaniałą robotę. Chcę, żebyś przygotował sałatkę i homara na nocną maskaradę w łagodnych równinach.
Czy ja dostanę awans od ciebie? To by było miłe, jakbym dostał awans. Ależ Julianno, zwykle sama się tym zajmujesz. Jestem zaszczycony. I co, i minusy aż poleciały, bo ty nie lubisz. Chcę tak, żebyś zrobił rzeźbę z lodu dla ozdoby stołu. Znowu pobawił się piłą <laughs> łańcuchową. Zasłużyłeś sobie na to, Stefanie. Nie zawiedź mnie, do widzenia. Ona ma opaskę na nodze? Czy to jest taki but? Nie, to jest taki but. Taki fancy, szmency. Okej, rozumiem. I co, ja mam znowu czekać? Tak, poczekaj. No to sobie czekam, no no co? Możesz sobie na przykład zjeść tego omleta, żeby... To, to szkoda tego omleta, no weź se go zjedz. Chyba że ktoś... Nie, ktoś... O Jezu, jak tu ktoś biegnie. Kto tam, jak tam? Janek Brydź. Janek, kim jesteś, czemu biegniesz, kiedy ja próbuję zjeść swojego omleta? Stefan, kolego, kumplu, przyjacielu. <laughs> No proszę, czyż to nie najweselszy gliniarz w łagodnych równinach? Czemu tak dyszysz? Ścigasz kogoś? A bla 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 bla, co ty za ufoki ścigasz tutaj? Stary, o co chodzi? Owszem, możliwe, że w okolicy działa oszust, a do tego jedna osoba zaginęła. Ktoś zaginął tu, w łagodnych równinach? Kto to taki? Jezu, chłopie, ty już wybiegasz? <laughs> Co ty robisz? Ty we własnej osobie, co? Biegnę właśnie ze ślubu twojej kuzynki Czesi. Słucham? A to ty zaginąłeś, bo nie poszedłeś na ślub. Ślub mojej kuzynki jest dzisiaj! Och, mam kłopoty! Ej, stary, czy ty zapomniałeś o ślubie kuzynki i gotujesz sobie w nowej kuchni dzisiaj? Zgadza się, bierz się w garści, leć do kaplicy. Gdy wychodziłem, Czesia szła już do ołtarza. Jak leci! Leć! Muszę natychmiast się ubrać! Stary, leć! Może ty jeszcze chociaż, Janek, zdążysz. O Boże, dobra, przebrać się w strój wizytowy masz się. Ehm, co to za kolejne zdanie? Nie wiem. Dobrze, ale przebierz się wy. No przebierz się wy. Ubranie wizytowe. Skorzystaj z tej toalety, żebyś tam nie miał problemu. Muszę wezwać taksówkę i to szybko. No tamten zdążył pobiec, a ty nie zdążysz pobiec? Chyba że nie chcesz się zdyszeć w tym stroju wizytowym. No dobrze. Zadzwoń, wezwij taksówkę. Halo taksi, bo ja mam tu problem i muszę być szybko gdzieś indziej. Czy ty chociaż dziabniesz sobie tego omleta? Tak na szybko, chociaż skosztuj go, no cokolwiek. Gdzie mam pojechać? Pójść na ślub? Kaplica ślubów. Okej, bardzo, bardzo oryginalne w takim razie. No dobrze. Klub A, klub Z. O Boże, ile tu jest w ogóle parcel publicznych. No dobra, ale jedziemy do kaplicy ślubów. Halo, stary, zjadłeś trochę tego omleta, już wiesz przynajmniej jak smakuje, więc nie będzie ci go żal. Jedziemy, no jedziemy. <laughs> Czeka nas tutaj ślub kuzynki przecież. Ważne, prawda? Kogo ty tam spotkałeś? Aha, panią jeżdżącą. Prakseldę Tubylec. Dobrze, rozumiem. Podoba ci się pani od taksówki. Ale na razie nie może podobać się pani od taksówki, bo my na razie to jedziemy na ślub. Kaplica ślubów jest grana. Halo, halo ślubie. O Boże, tu jest toj-toj w krzakach. <laughs> Tu nie ma jakiejś normalnej toalety, tylko musi być toj-toj w krzakach. W...
<laughs> Wszędzie jakieś żarcie, super indyki. To i ty w krzakach. Nie no, świetnie w ogóle. O Jezu, cutscenka, o matko. Już na start, a oni tam faktycznie... O Jezu, nie martw się, no. No ona stała tam pod, pod ołtarzem, ale może ci się uda jeszcze zdążyć. No idź. No patrzcie, o stoją, biorą ślub, całują się. To może byłeś, czy nie? O, uuu, yeah, tak! Mniam, smacznego, miłość. O nie. I, I co? No zdążyłeś, no widziałeś z daleka. Właśnie spóźniłem się na ślub mojej kuzynki Czesławy. Muszę ją przeprosić. Co to jest za serduszko barabara do dołu? Co to jest za ikonka w ogóle? Mam nadzieję, że nie jest na mnie zbyt zła. <laughs> Dobra, babo, ale zdążyłem, widziałem z daleka, jak bierzecie ślub, tak? To jest ważne. Czesława, przeproś. Cześka, no nie może być tak źle, no. No i ludzie, no nie wychodźcie jej. No nie idźcie sobie, no impreza jeszcze. A nie, nieważne, wyjdziecie żreć. No dobra, no to impreza się nie skończyła jeszcze. No Czesia, no daj spokój. No zobacz, jestem na czas, potencjalnie. Lekko spóźniony, ale jestem. Czyż to nie jest najważniejsze? Wcale nie zapomniałem o tobie. Czesiu, straciłem poczucie czasu, naprawdę bardzo przepraszam. No najlepsi przyjaciele się zrobiliście, to nie może być tak źle. Nic dziwnego, że w... Co? Czy ty mnie obrażasz? Nic dziwnego, że wciąż nie jesteś żonaty, Stefanie. Stara, próbuję cię przeprosić. Nie jestem żonaty, ponieważ skupiam się na swojej pracy, sam tak zdecydowałem. No i co w tym złego, Czesia? No czy ty mnie obrażasz w tym momencie? Dlaczego mnie obrażasz? Stefan, cieszę się, że udało ci się... Że co? Co mi się udało? <laughs> Sebastian Cug. <laughs> Dlaczego mnie śmieszy to nazwisko? Dziwię się, że nie przygotowujesz jedzenia na wesele Czesi. A nowa, ej, to jest w sumie zasadne pytanie, że mógłbyś. A ja się dziwię, że ty tego nie robisz. O! Czesia często zabierała mnie do twojej restauracji, gdy byliśmy młodsi. Tam właśnie postanowiłem zostać kucharzem, pamiętasz? Okej, czyli pan Cug jest twoim byłym szefem. Hmm, ciekawe, ciekawe. Co powiesz, panie Cugu? A, u, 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 co, co mnie przenosicie dalej? Anuluj! <laughs> Czym jest anuluj? Zdaje się, że mój kumpel Janek odnalazł bufet. Wezmę talerz i dołączę do niego. Okej, czyli mam złapać kawałek. Dobrze, talerz. I, a, ja, ja, i co mnie przenosisz w kółko? I co? I będziemy tak sobie gadać, bo opcja anuluj zniknęła. Słuchaj sprośnego dowcipu. Nie no, zostawcie mnie. Ja idę do Janka i idę wziąć sobie indyka. To wcale nie tak, że zdążyłem zjeść omlet w domu, a wy mnie tu będziecie karmić na tym weselu. Ja jadłem w domu, tak? <laughs> Nikt tak nie robi, ale on tak robi. A, ba, ba, ba. Słuchaj, Janku, co to za facet? Nie widziałem go wcześniej. Co, Gwidon Łaps? <laughs> Czemu oni mają takie dzikie nazwiska? Łaps Haps, kurde. Ten gość z końską szczęką, co?
To Gwidon Łaps. Zdaje się, że to znajomy pana młodego właśnie wprowadził się do miasta, więc możesz już zapomnieć o dziewczętach. A pokaż końską szczękę. Ale masz końską szczękę, czekaj, nie jestem w stanie się bliżej do ciebie... Okej, dobra. Masz na myśli taką męską zarysowaną, jako czada. Zazdrościcie mu czadowej szczęki, po prostu, o Jezus. Rosalia Dzban. <laughs> Pani Dzban! Słucham? Aha, i oj, będziemy razem jeść tutaj, będziemy spiskować z panem Jankiem, dobrze. Ten Gwidon ma, ma w sobie coś nieprzyjemnego, ale nie zaszkodzi być uprzejmym, przedstawił mu się. No dobra, ale na razie spiskuję z Jankiem. I on rozmawia z Czesławą. Dobra, powitam Gwidon. Zostaw tego indyka, jesteś najedzony, bo jadłeś w domu, jak już wspominałam wcześniej. Idź się przywitać z tym chłopem. Panie Gwidon, łaps haps. Witaj Gwidon, nazywam się Stefan Swojak, jestem kuzynem Czesławy. A czy w ogóle ta gra uznaje, że my jesteśmy kuzynostwem, czy ja mogę flirtować z Czesławą? Po całej rodziny pocałunek. Nie, gra jest mądra, <laughs> słuchajcie. Gra widzi, że to jest moja kuzynka. Ach, nieodżałowany kuzyn Czesławy Stefan. Ale co ty masz do mnie w ogóle? Nieodżałowany kuzyn? Z jaki ty masz problem? O, huhu, aż się zresetowaliście z tego wszystkiego. Niesamowite. A to dalej próbuje sprośny dowcip. Pani Dzban. Pani Dzban, ja jestem zajęty teraz. Przepraszam, przyjacielu, to był tylko żarcik, a teraz wybacz. No i co mi... Wy... Co, co? Wychodzisz? Aba, baba. A kto chciałby go zapraszać na wesele? Co za głupek? Kto to jest? Chyba mógłbym trochę potańczyć, a Czesia nie ma o niczym pojęcia i tyle. I co? I w- włącz muzykę, okej. Z kim... Kurde, kamero, z kim ja mam tańczyć, przepraszam bardzo. Ale nuta. Kurde, nuta max modem i procesory aż leci. Moja dziewczyna jest kosmitką. <laughs> Dobra, Rosalia, dawaj, lecimy, tańczymy. Mam nadzieję, że mnie nie zbanują za muzykę tutaj w tle. Ale jazda, jazda, jazda! Idzie świetnie, ciekaw jestem, czy będzie chciała kiedyś wyjść ze mną na miasto. Dawaj, pani Rosalio, dzban. Tam Janek dupą wywija w tle. Tutaj jako wspaniały mój skrzydłowy robi mi tutaj ruchy, mi podpowiada. <laughs> Niesamowite. Co ja mam zaprosić Rosalię na randkę? Okej, potańczyliśmy przez pięć minut. I totalnie, totalnie się za zauroczyłeś w babie, bo tak świetnie tańczy, że chcesz z nią wyjść jeszcze raz. To jest plan, to jest plan na przyszłość. Dawaj, zaproś ją. O, patrz, nawet się zgadza. Patrz, jaki słodki. Naprawdę dobrze mi się z tobą tańczyło. Może zatańczymy <laughs> jeszcze raz jutro wieczorem. Co to jest za podryw w ogóle? Ej, stara, dobrze mi się piło z tobą wodę z kranu. To co, może przyjdziemy tutaj jutro i wypijemy tę samą wodę jeszcze raz? <laughs> Przepraszam, jestem już umówiona z Gwidonem, może innym razem. O stary, zostałeś spławiony przez to, a przynajmniej szczera była. O ty, <laughs> tak teraz dupką razem z Jankiem lecicie.
Niesamowite. Ok, teraz rozumiem, co miał na myśli Janek, mówiąc pocałuj panie na do widzenia. Ja pierdzielę. O, idzie Czesława. Cześć Ka, słuchaj, czy może ty mnie umówisz z tą kobietą piękną, wspaniałą? O serduszku rozmawiamy. Stefan, wygląda na to, że moja przyjaciółka Ela nie będzie mogła zająć się moim kotem, gdy ja i Damian wyjdziemy na miesiąc miodowy. Czy ja dostanę kota od ciebie? Czy ten kot to jest taka zapchaj dziura w tej historii, przepraszam? Och nie, chcesz to odwołać? Nie, chcę ci wcisnąć kota na siłę, tak żebyś myślał, że tak miało być. Stefan, nie zamierzam odwoływać swojego miesiąca miodowego. Chcę, żebyś pod moją nieobecność zajął się Pusią. Dobrze, Pusia. Yy, mam nadzieję, że będziesz milusia. Przygotowuję jedzenie na tegoroczną nocną maskaradę i muszę temu poświęcić całą uwagę. Nie mogę pozwolić, by po domu biegał mi zwierzak. Ale ty jesteś okropny, no. Zrobisz to, jesteś mi to winien. No w sumie spóźniłeś się na ślub. Dobra, ale tylko na kilka dni? To nie no, chyba na stałe ci nie odda kota. Jeszcze nie wiemy dokładnie, kiedy wrócimy. Dzięki, Stefan, jesteś najlepszy. No ale kiedyś jej oddasz tego kota. No stary, jakby spóźniłeś jej się na ślub. Było super, ale pora iść. <laughs> Spóźniłeś jej się na ślub i nawet nie chcesz jej pomóc z kotem. No ty normalny jesteś? No nie jesteś normalny. Dobra, wychodź stąd. O Jezu, kto to jest? Cezary Pozłotkot. Wyglądasz, jakbyś się wprosił totalnie na ten ślub, ale no wyglądasz interesująco, więc mam nadzieję, że nie i że byłeś jednak zaproszony. I w ogóle podoba mi się ten patent z taką dziurą tutaj, że to jest taki poziom obniżony i że tu jest, tu jest taki, taki bufet i, i tak ten. Szczerze, akurat w tych grach parcele naprawdę są fajnie przekminione. To mi się podoba akurat w tych grach, że, że parcele nie budował ktoś na kolanie, tak jak w większości innych <laughs> gier, tylko tutaj naprawdę widać postaranko. No naprawdę widać, że ktoś się postarał. No ale na razie jedziemy do swojej wspaniałej rodziny Swojak. I co, od razu zdesantują nam tego kota, czy nie? Już jest noc, tak na dobrą sprawę. To biba się przedłużyła. Znowu mam poczekać. Okej, ale czy ten kot się... Tak, o Jezu, a nie, nieważne, to nie jest chyba kot. To chyba jakiś prezent ja dostanę. Halo, prezent? Czy to prezent? Dajcie mi prezent. Odbierz przesyłkę. Tak, jakiś prezent dostanę. Dzień dobry. Dostawa dla pana Swojaka. Dobrze, dzięki, mordo, że mi dajesz. Pani Iwo Elegant. Hej, przysłali moje nowe akwarium, co? Ja mam postawić? Tak, ustaw akwarium, zapełnij je rybkami. Okej, czyli rozumiem, że ten kot... O Jezu, jakie egzotyczne. Ten kot będzie potem szalał mi przy tym akwarium, tak? To o to chodzi. Tylko tu jest telefon, a tu by pasowało to akwarium chyba tak najbardziej. A może tu postaw... Ej, to jest dobre miejsce. Przy oknie, centralnie. Dziękuję za nowe akwarium. Chciałbym zapełnić je rybkami. Czy mogę najechać? Dziękuję na to akwarium, wspaniale. Ale w ogóle tu jest jakiś nurek w tym akwarium. Co to jest w ogóle? <laughs> Makieta nurka w akwarium! Ale kozak! No nie! Ej, ten nurek pływa teraz? Ej, on teraz pływa góra-dół! Jak on to zapełnił! Ale kozak! Ej, fajny patent! Boże, czas tylko dla mnie. Dobra, świetnie, to możesz iść spać, ale... <laughs> Jakie zarąbiste, no nie dasz mi podziwiać. Zaspałem i przegapiłam najważniejszy moment ślubu mojej ulubionej kuzynki. Spotkałem nowego mieszkańca miasta, dostałem kosza i zgodziłem się zaopiekować kotką mojej kuzynki podczas jej miesiąca miodowego. Podobno są tacy w łagodnych równinach, którzy się nudzą, ale ja do nich nie należę. Aha, i potem teksty są identyczne, tylko zdjęcia są inne. Okej, czyli jakby większość tego opisu to jest jedno zdanie. Wspaniałe. No dobra, no ale skoro tak to wygląda, to, to chyba powoli możesz się szykować spać, prawda? Weź sprzątnij tego omleta, bo ten omlet już zdążył się zepsuć od tamtego czasu. Od czasu wesela biednego, wspaniałego. Jest jak jest. Tak czy siak. O Jezu, ale ty masz, ty masz dwie łazienki. Ale ty masz dziki te, te, ten pokój, tę sypialnię. No ale dobra, no chyba lepiej się nie dało tego urządzić, coś czuję. Ale tak na wejściu, przy jadalni, to łóżko. Nie wiem. Idź spać, kolego. Ja będę kończyć ten odcinek. Dziękuję za obejrzenie. Mam nadzieję, że widzimy się w następnym. Halo, żegnam i do zobaczenia w kolejnych przygodach pana Stefana. To pa!